Byli w stanie powiedzieć, kto był pierwszy.
To oj, będzie ciekawie.
Nie mam grzebać opon.
Powodzenia, chłopaki.
Czy jesteście gotowi?
Tak.
Uwaga.
Co jest?
No dobra, to ja wiem, kto był pierwszy. Jednak bez dywanika mocy.
No, <laughs> naprawdę jest słabiutko. <laughs> Nie jedzie jak zawsze.
Dzisiaj nie mamy, bo chłopak, co robi system, jest z Krakowa. I jak widziałem, że już ma zapisany haczyk, to go nie ściągałem, nie? No bo to... A właśnie przebudował system teraz i teraz już mierzę do tysięcznych części sekundy, mierzę czas reakcji, mierzę na światło, wiesz. Pół wypas ogólnie.
Czyli lepiej niż ostatnim razem.
I on jakby co rundę coś usprawnia, nie? No bo gość się zajmuje takimi systemami jakby, nie tego typu konkretnie, ale takimi, wiesz, robotyką, mechaniką i tak dalej. Mówi, że dla niego to jest fajna, wiesz, fajne wyzwanie.
Kółka stygną.
Dobra, dobra. Gotowi?
Tak.
Uwaga. Jarek nie zna strachu, widzę. No Krzysztof, nie poznaję cię. Przejazd dla Andrzeja.
Nie, nie.